Mają rozmach, nie? <laughs> Naprawdę. To się czułem jak jakimś Hollywood. Na czerwonym dywanie wchodzisz, pełno ludzi, patrzę, jakieś nieznane twarze, mówię, no dobra, wszyscy zobaczą, jak się wywalam w tym filmie i...
Poza plakatami, no to kolejnym etapem promocji było właśnie znalezienie tego miejsca, w którym może odbyć się premiera, no i późniejsza promocja tej premiery. No tutaj dużo miejsc padało propozycji, w których ma odbyć się premiera. Na pierwszej kolejności oczywiście było nakielskie kino, niestety znalazło się w remoncie w tym czasie i nie mogliśmy z niego skorzystać, dlatego musieliśmy sięgnąć do Bydgoszczy.
W kinie Orzeł byłam może kilka razy na jakichś takich koncertach kameralnych, natomiast nigdy tam nie byłam jako osoba uczestnicząca w wydarzeniu, nie jako widz, co Jezu, to był taki prestiż. Jednak Kino Orzeł ma taką renomę takiego miejsca kultury. I no, uczestniczyć tam jako jedna z osób, które brały udział w filmie, było dużym przeżyciem. Ja bardzo to przeżywałam, bardzo się cieszyłam, ale już jak już byliśmy tam na miejscu, to czuło się taką podniosłość tego wydarzenia, taką uroczystość i naprawdę no robi to tu o wiele większe wrażenie niż na przykład pokaz w szkole czy gdzieś w takim miejscu mniej może z taką renomą, mniej takim publicznym i takim znanym. No duże przeżycie to było.
Przed premierą czuję się normalnie, nie czuję zbytniego stresu. Bardziej widzę stres po moich osobach, które znajdują się po lewej i po prawej stronie. <laughs> A ja oczekuję w tym momencie na wejście na salę.
Ale premiera zrobiła duże wrażenie na mnie. No osób było, kino mieliśmy całe pełne, także jakby było trzeba, staliby na schodach i też by obejrzeli.
Dzień dobry. Ja nazywam się Dominik Krzeszewski, jestem jednym z twórców filmu Mój Ostatni List. Mam zaszczyt przywitać Państwa na premierze pierwszego dużego filmu zrealizowanego wraz z Towarzystwem Historycznym z Kcyni.
Oddaję głos reżyserowi.
Dzień dobry, ja się nazywam Stanisław Dąbrowski. Jestem tylko reżyserem tutaj. Resztę roboty odwalił Dominik. I tak, też pragnę tutaj wszystkich Państwa przywitać. Już nie przedłużając za bardzo, po filmie będzie można zadać kilka pytań, także proszę o pozostanie tych, którzy są zainteresowani na sali. I oddaję głos mojemu tacie, prezesowi Towarzystwa Historycznego w Kcyni i producentowi tego filmu, tutaj, żeby nakreślił Państwu krótkie tło historyczne.
Witam Państwa serdecznie. Na samym początku chciałem podziękować za przybycie, tak liczne. Nazywam się Piotr Dąbrowski, Towarzystwo Historyczne w Kcyni. Parę słów o filmie. Film chcieliśmy nakręcić już od dłuższego czasu. I na początku miał być to film typowo historyczny, ale tutaj młodzi panowie, którzy są, postanowili wpleść w ten film troszeczkę fabuły i tak powstał ten film. Zarys historyczny, nie chcę zdradzać jakby tajemnicy tego filmu, żebyśmy obejrzeli i na końcu porozmawiali na temat tego filmu. Natomiast wprowadzając, no jest wrzesień 39, przed wybuchem II wojny światowej, okolice Kcyni, powiat nakielski, tam dzieją się pierwsze sceny tego filmu. Nie
No, także zapraszamy serdecznie.
W kinie zrobiło duże wrażenie. Oglądanie w telewizji, jeżeli ktoś nie posiada kina domowego z prawdziwego zdarzenia, jest to inaczej się odbiera ten film.
Scenariusz, reżyseria, wszystko jest jak najbardziej w porządku.
Powiem tylko tak, ja jestem również wojskowym. Mundur Wojska Polskiego noszę od 1974 roku. Od 32 lat jestem oficerem operacyjnym elitarnych jednostek Wojska Polskiego, czyli tak zwanym komandosem. Więc powiem tylko tyle, krótko i węzłowato. Po prostu czegoś tak wspaniałego jeszcze nie widziałem. Gdybym wiedział, że coś takiego mnie tutaj zastanie, przyszedłbym oczywiście w mundurze. No niestety jestem po cywilnemu, ale po prostu tutaj wspaniale przedstawiona taka prawda, jak tylko można to wykonać w tak krótkim czasie, tymi siłami, tymi środkami. No po prostu No, klękam przed Państwem. To tylko tyle.
W imieniu kochającego Tadeusza, jego wierny przyjaciel Witold.
Wczoraj oglądałem, bardzo mi się podobało. No, elegancka sprawa, no, przede wszystkim historyczna, pokazująca tu miejscowe wydarzenia w okresie 1939 roku.
Dziękujemy serdecznie za brawa. No i teraz przyszedł czas tutaj na podziękowania dla osób, którzy byli zaangażowani w ten projekt.
No, jakby premiera faktycznie się nie mogę nie zgodzić z Karolem, była potężna. Nie spodziewałem się, szczerze mówiąc, tego. Znam mojego kolegę Stanisława już parę lat. Nie spodziewałem się, że mu się tak to uda ładnie wszystko ogarnąć.
A bohaterowie przeżyli?
Losy Tadeusza w następnej części.
Muszę przyznać, że pierwszy raz uczestniczyłem w tego typu wydarzeniu. Było to dla mnie ogromnym przeżyciem. Szczerze mówiąc, byłem pod ogromnym wrażeniem też, bowiem przypomnijmy wszystkim, że była to produkcja kompletnie wolna od tantiemów, od zarabianych pieniędzy, więc robiliśmy to wszyscy w takim ogromnym, można powiedzieć, wyzwaniu, ale i też bez żadnych zysków.
Każdy tutaj wszystko robił za darmo. Jedyne co to oczywiście zwracaliśmy koszty za dojazd.
Poza tym była to naprawdę bardzo wzruszające, bowiem jak Państwo sami zresztą zobaczycie w filmie, pojawiają się również motywy, które rzeczywiście każdy z nas powinien znać z historii, bowiem rzeczywiście tak było, że to są losy ludzi, prawdziwe losy ludzi.
Ja chciałam serdecznie pogratulować, szczególnie młodzieży. I mam nadzieję, życzę Wam tego i mam nadzieję, że kiedyś usłyszymy te nazwiska i będziemy bardzo dumni, jak teraz jesteśmy dumni.
No, inaczej się ogląda kręcone filmy przez kogoś, inaczej można krytykować, inaczej przez siebie, tak? Na pewno powychodziło paręnaście, kilkanaście mankamentów, które na pewno by szło poprawić. Ale myślę, że tak i tak jak na amatorów, którzy wystąpili, którzy nigdy nie mieli możliwości pracy przed kamerą, Część osób nie miała w ogóle styczności z wojskiem. Wyszło na piątkę z plusem.
Pozwólcie, drodzy Państwo, że ja zacznę, bo to jest dla mnie rzecz nowa kompletnie, ale chciałem również bardzo serdecznie podziękować wszystkim za możliwość współtworzenia takiego dzieła. Już umówiliśmy się, że to nie będzie pierwsza i nie ostatnia taka seria, więc z czystą przyjemnością, z jeszcze większą energią przystąpimy do kolejnego. Dziękuję bardzo.
No to ja może tak krótko, zwięźle i na temat. Chciałbym bardzo tutaj serdecznie podziękować panu producentowi, reżyserowi za zaufanie. Mam nadzieję, że w swojej roli się sprawdziłem i dziękuję bardzo.
A ja bym chciała powiedzieć, że fantastycznym przeżyciem było w ogóle znalezienie się na planie filmowym i zobaczenie tego od drugiej strony, tak? Kiedy Dominik nachylał się z kamerą, kiedy Stasiu biegał i mówił wszystkim, co ma robić, kiedy Eliasz robił zdjęcia, no to było wspaniałe.
No, również chciałbym podziękować za możliwość uczestniczenia w tym wspaniałym doświadczeniu i mam nadzieję, że w przyszłości może będzie okazja zagrać w kolejnych dziełach.
Ja nie mam za dużo do powiedzenia, ale bardzo serdecznie dziękuję wszystkim, którzy tak mile mi pozowali do zdjęć i mam nadzieję, że wszyscy Państwo widzieli efekty, więc jesteśmy zadowoleni z tego wszystkiego.
Zanim zobaczyli ten film, wszyscy mnie ignorowali, prawda? Mówi, ej, jakiś pajac stoi, dzień dobry, mówi przy wejściu.
Gdy zaczynałem, to nie miałem nic.
A później jak wychodziłem, wszyscy krzyczeli: panie Jacku, panie Jacku, mogę zdjęcie?
Każdy się śmiał, albo leżał.
Na premierze była moja mama, moja babcia i moja ciocia, które były ze mnie takie dumne. Miałam takie wsparcie zarówno na sali, jak i potem w domu też jejka. Mówiły, że wspaniale, no mówili, że ja super, ale też byli pod ogromnym wrażeniem pracy tutaj zespołu montującego, kręcącego.
Ja na wstępie chciałem przeprosić pana Nikodema za ten strzał w tył głowy, którego nie było widać, ale na szczęście to była tylko gra aktorska, także chyba jak państwo tak na mnie patrzą, to chyba do końca taki zły nie jestem raczej.
Dostrzegałyśmy kunszt reżyserski, filmowy, kadrowy, doskonałą muzykę. To wszystko jest świetnie zespolone z jednym, z losami zwykłych ludzi.
Wspominane, że no, że kolega z klasy Marty, że tutaj ma też kolegów i że tak, tacy młodzi, <laughs> więc no bardzo się podobało, myślę, po tym wszystkim coś, co mówili i kurczę, dumni ze wszystkich brojących.
Biorących udział.
Brojącym coś, no nabroić to też trochę nabroiliśmy, to się w sumie zgadza, nie?
I z racji tego, że dzisiaj mamy tą premierę tego filmu, chcielibyśmy taką skromną, taki...
Towarzystwa Historycznego w Kcyni w pigułce na ręce pana prezesa.
Także jeszcze może pan prezes odczyta osoby, które tam nam pomagają, także może otworzyć ten albumik.
Do ostatniej strony.
Do ostatniej strony, tak.
Do ostatniej.
Wspomnijmy jeszcze o tych osobach, które może są obecne, może nie, a nie były wspomniane.
Tak bardzo celnie, bardzo autentycznie, a przy tym jednocześnie profesjonalnie pokazaliście, że historię nie tylko trzeba znać, ale historię trzeba przeżywać.
Sedno historyczne zostało pokazane w sposób właściwy moim zdaniem, chociaż były malutkie takie tam no, wpadki typu dla osób, które nie znają tej historii, no, należałoby może troszeczkę rozszerzyć. Parę minut filmu dłużej i by było super, nie?
I jeszcze ja bym dzisiaj normalnie nie spał. Na pewno nie spałbym, gdybym tutaj nie mógł ścisnąć dłoni. Po prostu za doskonałą pracę, więc jestem także muzykiem, więc muzyka doskonała. Doskonała. Doskonałe aktorstwo. Doskonałe. Wszystko doskonałe.
Miałem przyjemność oglądać ten film w Bydgoszczy na premierze. Ten film w zasadzie przypomniał mi historię rodziców. Ojca, matki, dziadków, jak uciekali w 1939 roku, podczas gdy Niemcy napadli na nas.
Wielka szkoda, że nie odbyła się premiera w naszym liceum, pierwszym liceum ogólnokształcącym nad Notecią.
Imienia Bolesława Krzywoustego. Słabo, że to nie wyszło, bo jakby fajna bardzo idea. Pan dyrektor, prawda, nawet zakupił sprzęt.
A być może w najbliższych miesiącach wy również będziecie mogli ten film pokazać w Holandii.
Ja chciałem wspomnieć jeszcze, że te tutaj co rozmawialiśmy o tych schronach. Schrony znajdują się w gminie Kcynia, w miejscowości Dobieszewo-Dobieszewko. Faktycznie w zeszłym roku napisaliśmy projekt i dostaliśmy dofinansowanie. Te schrony były zasypane, zaniedbane. Jako Towarzystwo Historyczne Napisaliśmy projekt, dostaliśmy dofinansowanie, tak jak powiedziałem, i 3 z tych schronów zostały już odkopane, przygotowane do zwiedzania. W tym roku otrzymaliśmy drugą transzę na kolejne 2 schrony i między innymi będziemy odkopywać ten schron, na którym widnieją te napisy podpisane przez Witolda i Tadeusza.
O Dobieszewko, ja byłem tam, kiedy jeszcze, załóżmy, te bunkry były, nazwijmy to, całkowicie zaniedbane, zarośnięte. Po odnowieniu, no jakoś mi się na razie nie udało tam być, ale wiem, że wy jako grupa żeście to uratowali. No po prostu jest to taka pamiątka, chociaż samo Dobieszewo, patrząc na to z punktu historycznego, była niby punktem oporu, ale jaki to był punkt oporu? No, jaki to był punkt? Czego oni mieli tam bronić?
No to kwestia już tego, jak to się tam tak naprawdę były inne plany, a...
To było, <clears throat> było, ale była to też taka swego rodzaju propaganda, bo wiadomo po wielu, wielu latach, że Wielkopolska miała być w ogóle niebroniona. Jak potem zachował się marszałek Rydz Śmigły, też wszyscy wiedzą.
Ja tylko dodam jedną rzecz, że pan Piotr jest również pomysłodawcą i że tak powiem, wykonawcą schronów w Dobieszewku, o których tu w filmie było wskazane, tam gdzie ten ostatni list był, że tak powiem, pisany.
A przy okazji chcę już Państwa zaprosić na trzecią edycję Nocy Muzealnej w Kcyni, która odbędzie się w maju. I tam będziemy się mogli jeszcze raz spotkać, ale na żywo.
A nam wszystkim życzę tego, listy należy pisać i warto pisać, ale oby nie to był ostatni list.